O zbawcza hostio godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, snuj srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc ześlij nam. Jednemu w Trójcy władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami.
Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Pod Twoją obronę uciekamy się. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, orędowniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Módlmy się w szczególny sposób o dobro.